Go, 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 lecimy!
Lecimy.
Lecimy.
I zaczęła się przygoda Among Us. I impostorski jest to trybik. Among Us, Among Us. I impostorski jest to trybik. Tu, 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 tu. <laughs> Tu, tu, tu. Impostorskie jest to życie. Impostorskie. Impostorskie życie to jest. Ja impostor jestem. Tra ta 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 ta. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Dobra, to co, udajemy grzecznego? Kurde, kto to zamknął? A zapominam, że są te takie rzeczy.
Oho.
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 Oho!
Batmaza zostawiała właśnie z
Gdzie był frag?
Ja znalazłem Zachę, on był przed... To jest pomiędzy cargo a showersami, to takie miejsce, nie wiem, jak się to otwiera nawet. Tam gdzie jest taka dziura.
Oho.
Chodziłem od kibli i no właśnie tam sobie leżał Zacha po drodze.
Ja byłem przy sejfie w sumie niedaleko.
Kurczę, nie wiem, czy kogoś widziałem, chyba nie.
Wiecie co? Ja się zastanawiam, bo Matyniu, ja ciebie mijałem na początku, ja się zastanawiałem, czemu ty stoisz w kącie i nic nie robisz.
To chyba nie mnie mijałeś, bo ja zaczynałem od pucowania berła na górze.
Oho.
Pucowania berła? Gdzie niby?
No ten
Zgadzam się.
No byłem w wolcie z kimś i pucowałem berło, potem szedłem na górę do meeting rooma.
co się czyści.
Ej, nie wiem, to może mi się coś zbugowało, ale ja przechodziłem, byłem tam nie... Teraz skończyłem przy wujek Gusti, byliśmy w archiwum i niedaleko stołów bilardowych ja widziałem normalnie Matynia jakby stał w rogu i zastał po prostu.
A było zgaszone światło, ty, to może nie
Ale to było wcześniej, to było wcześniej.
Może
To było wcześniej.
Nie, no to chyba nie mnie. Mam taką samą kurtkę co Zacha, to może pomyliłeś mnie z nim.
Nie, no Zachy w ogóle nie widziałem w tej rundzie, widziałem ciebie, Matyniu, jak stoisz przy bilardzie.
Ja bo mam taką czapkę jak wpadka, to też może się pomyliłeś.
Poczekaj, no gdzie ty pucowałeś? Ty coś mi nie pasuje, gdzie ty pucowałeś te berło?
Nie no, mówię, no byłem chyba z Błękitnym, z kimś byłem na początku w Wolcie i tam no się ten
Ze mną byłeś, tak.
W Wolcie?
kryształ pucuje, nie?
Dziękuję za 100 bicików, piąteczka Majki.
W Brigu jesteś.
Wpadka, co myślisz?
No, że to...
Poczekaj, to które zadanie robiłeś?
Żadno z nas.
Na samym początku, jak zaczęliśmy, to
No.
A opisz zadanie.
zaczynałem w Brigu. Poszedłem pucować kryształ.
Ej, no to jakim cudem ty się znalazłeś teraz?
Dobrze.
Gdzie ty znalazłeś te ciało jeszcze raz?
No, Dobrze, pucowałem ten kryształ na początku, potem poszedłem.
Dobra, Bladii coś za bardzo gra na czas.
Nie, nie gram na czas, tylko mówię, że jak wygląda sytuacja, bo ja mijam Matynia w bilardowni, on mówi, że jest po lewej stronie.
Ale nie no, sabotuję.
Nie.
Ale on mówi od początku rundy, że tak zaczyna.
Oj, Bladii, Bladii.
Ja przecież byłem...
Bladii Firdra... Dobrze myślę? Nie.
Co?
Oj, Bladii, coś kręcisz tutaj.
Nie,
Ej, no mówię, jak wygląda sytuacja.
Tak, ładnie mówię, że masz mój głos, Bladii.
Nieźle, co nie? No był Matyniu tam, co nie? Był tam ten. Dobra. Download, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Muszę złapać sygnał. Dobra, sygnał został powiedzmy złapany. O proszę. Pucuję sobie berło. Ubieram się i wychodzę sobie stąd. Dobra, idziemy poszukać jakichś kolegów czy coś. Co nie, generalnie jestem już podejrzany, co jest dosyć smutne, biorąc pod uwagę, że jestem podejrzany, biorąc pod uwagę, że w sumie widziałem Matynia i faktycznie go tam widziałem.
Okej, kolejne dwie osoby nie żyją.
I znowu Matyniu znajduje ciało.
Zostawiałem wujka Gustiego obok Matynia, dosłownie 5 sekund temu.
Nie, Nexe, to w takim razie musiałeś być ty, bo widziałem, jak śmigałeś. Poszedłeś, to było, gdzie to było? W main hallu.
O, to ciekawe.
Przebiegłeś obok mnie, tam ciała jeszcze nie było. Poszedłem wyrzucić śmieci.
Poszedłem sprawdzić, czy błękitny żyje, bo go gdzieś tam mijałem.
To tak, ja generalnie uważam, że Matyniu kręci, bo on mówił, że
Ja też tak uważam.
Nie no, bo słuchajcie, no, nie
był przy diamencie.
Chwila, chwila, nie, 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 oni
o tym, żeby dwa razy
Był przy
kręcą, oni we dwójkę, oni we
zgłaszać.
diamencie.
dwójkę. Nie, nie. Gdzie ten Nexe mnie widziałeś? Ja cię w ogóle nie widziałem. Gdzie ty sprawdzałeś mnie? Co to za jakieś oskarżenie? Druga sprawa, Matyniu latał bez sensu, w ogóle żadnych zadań nie robił.
A, widzisz.
Ja nie wiem. Masakra.
Co bez sensu? Przed chwilą śmieci wyrzucałem przez jakieś 20 sekund.
Moim zdaniem Matyniu skłamał też w pierwszej rundzie, bo ja go widziałem koło
Ja nic nie widziałem, Matyniu.
Nie, dobra, mi się wydaje, że to może być Bladii i Nexus, skoro tak teraz gadają.
bilardów, on potem mówił, że po lewo, a potem w jakiś sposób znalazłeś...
O, ale tutaj, dobra, to Bladii, oni tobie nie ufają, to ja odpowiem.
No, dobra.
Generalnie sytuacja jest taka, poszedłem w drugą stronę tylko po to, przepraszam za psa, ale jedzonko mi przyszło, że... Dobra, Bladii mów jednak.
<laughs> Nie, chodzi mi o to, że w pierwszej rundzie, Matyniu, jeszcze raz, gdzie ty wtedy znalazłeś Zachę? No powiedz, znalazłeś po prawej stronie, tak?
Po prawej stronie.
No właśnie, a to powiedz mi, jak ty przeszedłeś od diamentu z samej lewej i po prawo...
Przecież to było na samym końcu rundy, przecież ja zaczynałem od Briga i się po prostu idzie, tym helikopterkiem
No to pytaliśmy się, co robiłeś i ciągle słyszeliśmy, że berło szorowałeś.
No właśnie, no właśnie.
Tak, Jezus Maria, jakbyście dali mi powiedzieć, to bym wam powiedział.
No właśnie nie mówiłeś, miałeś czas.
W ostatnich 10 sekundach widziałem Gustiego żywego, przybiegł obok niego Matyniu, więc imo to jest drugi self-report po prostu.
Nie, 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 nie. Tak, dwa razy self-report, to jest 200 IQ.
Ja głosuję też na Matyniu.
No, to jest właśnie obawiam się.
To jest Nexe. Zaufajcie mi, że Nexe zabił teraz.
Nie, Nexe nie byłby takim geniuszem.
Full clearem niestety.
Nie, niestety nie.
Dobra, ładnie. Matyniu został wyłączony, teraz wystarczy, że... Nie pamiętam jak długi jest emergency meeting, chyba 25 sekund, tak? Czyli musimy uruchomić reaktor, jak jest ten, musimy wyłączyć jest 40, czyli jak będzie 15, tak? Dobrze liczę, jak będzie 15, to musimy ten. Jak będzie 15, to musimy reaktor wyłączyć. Jakoś tak. I wtedy... No i wtedy luz. Na razie udajmy, że tutaj ten, coś robimy. Bo 40, tak? Nie! 25. Już chyba, ale dobra, nikt tu w sumie nie idzie. Dobra, to poczekajmy sobie na chillku. Nie wiem, czy trochę nie za szybko, w sensie, bo oni wbrew pozorom mogą to naprawić, co nie? I wtedy przycisk szybko wlatuje po robocie. 4 sekundy. Dobra, raczej się nie uda. Jednego wystarczy, że jednego killa zrobimy. Dobra, mamy to. Dobra, jeden kill i po robocie. Tam jest błękitny. Dobra, nice.
Jak tak
A ja mówiłam!
Prawda, ABW.
Ej, ale tak totalnie... Ale to tak,
To ja zabiłem Gustiego.
Ale wiecie co? Ale to tak totalnie abstrahując, mi się naprawdę Matyniu zbugował i ja go widziałem, jakby stał w miejscu w bilardowni. Tak by
Dobra, i tak waliłeś na czas, a Bladii przez te 60 sekund.
Nie waliłem na czas, tylko po prostu to elegancko, no. Mattyniu był podejrzany, no byczku, no.
Mniejsza ilość tasków, wiecie? Minimalnie, o jeden.
Dobra.
Ojej.
Dobra.
Nie.
Lecimy.
Pięknie. Coś pięknego.
Pięknie do rozegrania.
Błękitny, czy ty wiesz, jak ta winda działa, czy nie?
Oj tam, oj tam.
No to ona działa tylko z jednej strony.
No byłem z Bladii, dlatego mnie nie oskarżał.
Jak nie masz
No, zapomniałem o oskarżeniu, taktycznym oskarżeniu
Dobra, spoko, spoko.
Z impostorem.
Wpadka. Wpadka. Raczej nie jest impostorem, tylko tak powiedziała. Tak mi się wydaje. Wpadka, wpadka. Tra la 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 la. Zobaczmy, jak AB, czy AB robi te. Zobaczmy, jak szybko podchodzi do dokumentu. To jest jedno kliknięcie. Oj, byczku! Coś za długo.
Ale nie zabił naprawdę.
Siema, Ciało w kuchni, żółte.
Okej.
Ej, coś za długo porobiłeś te dokumenty, to się jest jedno kliknięcie.
Ale jak chcesz wiedzieć, to po tym kliknięciu kurna trzeba chwilę odczekać.
Nie, od razu się daje escape i już escape.
No. A, escape'em można.
No i AB nieźle.
Dobra, Bladii, jakby spoko, mamy AB'ego w zupełnie innym miejscu z tym zadaniem, więc wydaje mi się, że nie ma co tracić na to czasu. Błękitny, kto tam był jeszcze?
Zachę.
No nikt prawie nie wie, po prostu wbiegłem sobie do kuchni, zrobiłem sobie kałaszki i patrzę, biegam do kuchni i tam...
Dobra, no to lecimy po kolei. Meeting room, jedna osoba, kto jest?
Ja jestem w meeting roomie. znaczy,
Dobra, dwie osoby w rekordsach to jest AB z Bladim.
Tak.
Teraz tak. Jest błękitny ciało Firdraga. Jeszcze jedna osoba była w Armory. Ktoś był? Może ktoś robił zadanie? Nikt nie robił. Pozostałe lokacje, proszę powiedzieć, kto gdzie był w takim
Zacha, czy ja cię nie widziałam przed chwilą gdzieś w main hallu albo w engine'ie?
No way, kochana, ja jestem
Widziałaś mnie, wpadka, ja się poszedłem kąpać.
A, to
Wpadka generalnie miała coś takiego, że miałem wrażenie, że ona sobie po prostu biegała, nie robiła żadnych zadań.
Okazało się, że nie mam żadnego zadania po prawej stronie mapy, biegłam na lewą.
Gdzie jesteś?
W roomie w górnym.
W engine roomie górnym?
Wpadka, gdzie jesteś?
Do góry, jak się do brigu wchodzi, tam jest
Jestem w engine'ie i biegnę w lewo, w lewą stronę mapy, żeby robić questy, bo naprawdę nie miałam żadnego zadania po prawej stronie.
Patmas?
Miałam chyba jakieś.
W elektryku jestem.
Dobra, powiem tak, ja siedziałem na kokpicie, niestety nie byłem w stanie zapamiętać lokacji wszystkich osób, natomiast lekko byłbym w stanie susować Patmaza, Nexa oraz Gustiego, ewentualnie Błękitny ze Selfem.
Ja się zrespiłem w rekorcach jeszcze.
Ja bym lekko susował też wpadkę, bo uważam, że taki miała dziwny movement, w sensie, że nie miała żadnych zadań po prawo.
no...
tak, Nie miałam zadań po prawo, no.
Susa, tylko dlatego.
Jakby mały zbieg okoliczności, duży zbieg okoliczności, że po prawej nie miała żadnych zadań.
Patrząc na twoją lokalizację i patrząc na...
I wpadka na mnie głosuje.
Bladii, głosuję w ciebie, bo, dla ciebie, bo takie mądre rzeczy mówisz, że chcę, żebyś został prezydentem.
No nieźle, wpadka.
Wyrzucić, to nie może być dobrze.
Dobra. To tak, na razie pamiętajmy. AB potencjalnie robi zadania. No zrobił idealnie niby, co nie? I od razu ma kałaszki. Trochę podejrzane, że ma te dwa zadania. AB i Sus moim zdaniem, ale Zacha? Zacha chyba git, co nie? I Matyniu tu. AB, Zacha, dobra, AB. Okej, zobaczmy, kokpit. Nie, raczej Zacha jest niewinny. Okej. Ciekawe. Zamiast biec ratować sytuację, to ten.
Dobra, sprawdzałem. Zacha jest chyba czysty. W sensie nie ma takiego movementu typowo zabijak. O nie, to był podejrzany. Nie ma typowo takiego movementu zabijakowego, więc myślę, że w luz. Wujek Gusti, który pobiegł gdzieś tutaj, ale wujek Gusti chyba też jest luz, bo ucieka ode mnie, czyli się boi. Dobra, 5 zł. O kurde, jaki długi tekst.
5 zł.
Siemanko, oglądam z tobą, za długi trochę. Esther is the forest, ostatnio tak sobie pomyślałem. Dziękuję za 5 zł w każdym razie. Za długa wiadomość troszkę, byczku.
Ciężko.
Ciężko, dobra, proszę lokację każdej osoby.
Elektryczny.
Electrical z Bladim.
Wchodzę do elektrykala od prawej strony.
Volt.
Nie wiem, jak się moja lokalizacja nazywa.
Masz napisaną na dole, błękitny.
Medical.
Medical.
Ja byłem z błękitnym teraz.
Błękitny, potwierdzasz to?
Tak jest.
A powiedziałeś, że jesteś w elektryku przed chwilą.
No mówiłem, że jestem na wejściu do elektryka, po prawej stronie.
Jest na wejściu, tak, widziałem.
Jesteśmy na wejściu.
Tak.
No trochę takie... No
Patka, a ty gdzie jesteś? W skarbcu?
W skarbcu szoruję berło.
Okej, nice. A Gusti też medical czy elektryk?
Elektryk.
Elektryk. A Nexa, gdzie ty jesteś?
No tak się składa, że właśnie widziałem, jak zabijasz Patmaza, tylko że zgłosiłeś pierwszy.
Okej, dobra. No to w takim razie będzie kill Nexe w kokpicie.
A że widziałeś, tak?
Ja no nie widziałem. Widziałem Nexe, który stoi przy ciele, ja je zreportowałem.
Widziałem Zachę, który stoi przy ciele.
A, słowu,
teraz słowo przeciwko słowu, super.
Oj, oj, oj.
Znaczy, no powiem wam tak.
tylko powiedzieć, ja pozwolę sobie z racji tego, że reportuję, chciałbym wam tylko powiedzieć, że w poprzedniej rundzie też grubo analizowałem lokację, żeby po prostu cokolwiek wynieść. Nie miałem jak fizycznie zrobić poprzedniego killa. Zrobicie jak chcecie, bo to jest 50-50 dla was, więc...
To jest 50 na 50. Ja jedyne co mogę wam powiedzieć to to, że ze słów Zahaczaja można impostor voice'a wyciągnąć i...
Ja bym
A z kolei jakby Nexe zobaczył, jak ja zabijam i reportuję, by powiedział: Zacha, ty szmato!
Patka! A na kogo ty zagłosowałaś, Patka?
Stwierdziłem, że uszanuję po prostu to, że kliknąłeś jako pierwszy.
Dziękuję, Nexe.
Jajajaj, trochę tak powiem wam, szczerze mówiąc, Zacha faktycznie się mocno przykładał do analizowania i Zachę widziałem długo. Nie wiem, mi się wydaje, że Zacha jest niewinny, mam taką nadzieję.
Okej, czyli to
Kto zagłosował? Błękitny zagłosował jeszcze na Zachę, jak coś.
w sumie było, mogliśmy nie głosować.
Zobacz, Nie no, ja skipnąłem teraz, no ale wiadomo.
No mówiłam, że skip, ale przecież...
Dobra, sprawa wygląda taka, że mamy teraz taką sytuację, jaką mamy. Jeszcze mamy, może faktycznie był Nexe, ciężko powiedzieć. Nexe został wywalony na pewno. O, jest Zacha, co ciekawe.
No, udało się, nice.
Siema, ja naciskam przycisk.
Okej.
Jak jesteście niepewni, jeśli jesteście niepewni co do mnie, to możecie mnie wywalić, żeby to było
Dobra, no to... Nie, no to...
Znaczy,
luźno.
Nie. No w sensie jakby taktycznie nacisnął przycisk, mi się wydaje, że Zacha faktycznie może być niewinny w takim przypadku, bo bez sensu z perspektywy impostorów.
ja rzeczywiście... Pamiętacie pierwszego fraga, jak ja widziałam, że gdzieś tam mijam się pomiędzy main hallem a engine'em z Nexe? On rzeczywiście się mógł zwentować do engine'a z kuchni, nie? I gdzieś tam biec w prawą stronę, więc...
Nie no, chodzi o to, że jeśli macie mieć jakiekolwiek podejrzenia w moją stronę, to wolę, żebyście mnie teraz wywalili i mieli 100% pewności, że nie macie drugiego impostora.
To tak, nie...
I tyle.
Zacha, luz, luz, wierzymy ci. Natomiast zastanawiam się, czemu Błękitny na Zachę zagłosowałeś.
Ponieważ Zachę widziałem w grze, Nexe w ogóle. Tyle. I Zacha mądrze mówi.
Mhm. I dlatego na niego zagłosowałeś?
Dziękuję.
W sensie...
Dlatego zagłosowałeś na Zachę?
No tak, no.
Mhm.
Ale to nie te wybory, Błękitny.
Błękitny.
<laughs> Co dał? Co, Bladii?
<laughs>
Błękitny, wiesz, bardzo mądrze powiedziałeś. Ja nie wiem. A!
Ale żeby chcecie go wygłosować?
No co wy robicie? Co wy? Ej, ej, nie, nie,
Mądrze mówił,
Jest za
nie,
no!
niski poziom PPG w tej grze.
no. Ej, nie, nie, bo mam impostora, mam impostora innego w grze, nie mnie, nie mnie.
<laughs> Trzeba walnąć jakąś PPG dobrą. <laughs>
Fake, fake.
Dobra, ogólnie tak, ogólnie bardzo mało robię ten. Bardzo mało robię zadań, bo się skupiłem na znajdowaniu tych mordulców i fakt faktem bardzo dużo zostało nam jeszcze do zadań zrobionych i nie boję się, że teraz kogoś słyszę, że zaraz zginę. To fakt na pewno. Mogłem więcej zadań robić, ale wiecie, jak to jest. To jest w ogóle, tutaj jest jeszcze to zadanie, ono jest w miarę proste, bo to wystarczy to przełączyć, dobra. Tu ogólnie zadań, przez to, że te zadania są takie, jakie są, to one są dosyć błękitne, czyli prawdopodobnie nasz zdrajca, który wyszedł z góry. Jeszcze wydaje mi się, że za wcześnie, żeby kogoś zabił, ale potencjalnie wolę być jak najdalej od błękitnego. O kurwa, wujek Gusti bierze kąpiel i wpadka biegnie w prawo. Dobra, okej, sprawdźmy, czy tu nie ma żadnego ciała. Nie ma. Wujek Gusti chyba jest uczciwy, prawda? Chyba że grał na czas. Potencjalnie. I teraz prawdopodobnie dochodzi do mordu. Tak obstawiam. Czyli teraz jak został zabity już, to właśnie w tym momencie wpadka gdzieś w tą stronę biegła. Wiem, że powinienem robić zadania, ale skupiam się trochę na znalezieniu zabitych osób. Błękitny. Wyszedł chyba z...
I lokacja końcowa na szybko.
Kitchen z Bladim.
No, lewy dolny róg tam przy kładce.
Jestem w Cargo Bayu.
JB?
Cargo Bay.
Aha.
Błękitny, co teraz, jakie zadanie teraz robiłeś? Błękitny?
Telefon, zasięg.
To czemu biegłeś od lewej strony, a nie od dołu? W sensie biegłeś od wenta, a nie od kładki.
Nie rozumiem. No, biegłem jakby do kładki, nie rozumiem.
Bo ja widziałam Błękitnego w Electricalu jakiś czas temu, jak tam przebiegał.
Tak.
Poszłam na Vitalsy. Zobaczyłam, że czerwony padł przed sekundą dosłownie. I pobiegłam w lewo przez Electrical, tam gdzie widziałam wcześniej Błękitnego. I znalazłam, że Gusti nie żyje.
Błękitny faktycznie się kręcił w tych okolicach, bo błękitny wujka Gustiego widziałem też w elektrycznym i też tam na początku był błękitny. Jakie zadanie robiłeś, błękitny, w tej rundzie?
Suwak w tym elektryku takim dużym, tam są pozamykane drzwi i później poszedłem w lewą stronę, tam lewy dolny, na zasięg.
Mhm. No generalnie jak ja tam wbiłem w lewym dolnym na zasięgu, to błękitny jakby nie biegł od strony kładki, czyli góra, tylko wbiegł od strony...
Ja ostatnio widziałem w Engine'ie.
No już wybiegłem z tej kładki, no.
Ja w Engine'ie go ostatnio widziałem, jak robiłem kabelki.
Bieg. Mimo wydaje mi się, że błękitny teraz mógł machnąć Gustiego.
Nie, nie, macie impostora.
Raczej nie AB, bo AB robił kabelki, które są teraz w tej grze i jakieś inne zadania. Znaczy takie zadania, co raczej by nie robił impostor, jak... No nie wiem.
To nie jestem ja, zaufajcie mi.
Oj. Kurczę. No,
Więc albo to jest
To
ja na
błękitny,
jest,
wszelki...
Zacha, masz jakieś przemyślenia?
może Bladii to jest.
dla mnie, nie wiem,
Ja na wszelki zagłosował.
Nie, to nie jestem ja!
Ej, Amy, a gdzie w tym cargo jesteś?
W cargo jestem na wejściu.
Od której strony?
Od strony tego, Medicana.
Ale ja byłam w medicalu i nie widziałam cię tam.
Ja sobie skipuję.
Ja ciebie też w sumie nie widziałem, ale myślałem, może byłaś przy Witalsach, Witalsy to tam głębiej.
To nie jestem ja.
No byłam głębiej.
Możliwe.
albo wpadka ze self-reportem.
I co? Ja odpadam? No nie!
Nie no, nie odpadasz, przesiadasz się na inny statek. A, okej.
Okej. Czyli jednak AB. Kurde, ale naprawdę byłem przekonany, że to już jest ten. W sensie, wiecie co? Już miałem taki problem, że błękitny... Już miałem taki problem, bo... Dobra, zobaczmy. Zacha to raczej nie jest. Tylko czemu Zacha w sumie nie idzie? Chyba że Zacha tak podwójną grę gra. No bo wiecie. Mało czasu jest w sumie.
Idę nacisnąć taktycznie przycisk, wiecie? Myślę, że to będzie spoko. Czyli jednak AB. Czyli jednak AB.
Dobra, AB, spadaj z tej gry.
Ale czemu ja mam niby spadać? No wytyfy.
Odbiegasz od ciała jeszcze przy mnie.
No przecież ciebie zostawiłem przed chwilą z Bladim i ty teraz zgłaszasz ciało.
Nie zostawiłeś mnie z Bladim, ja sobie poszedłem robić zadanie.
Jak to ci...
Dobra, AB, dobrze wiesz, że ja nie będę drugim impostorem.
Ty...
Może mógłbyś mnie przekonać co do wpadki, ale nie ma opcji.
Dlaczego niby? Może się tak dobrze ukrywałeś, po prostu Błękitny był jednym.
O, impostor voice już ma ten AB.
Teraz się ukrywałeś i kurczę, teraz zabiłeś tą ostatnią osobę.
Nexe, rozumiem, że w takim razie naciskałem przycisk i prosiłem o to, żebyście mnie wywalili, jeśli jesteście niepewni mojej czystości co do tego, że Nexa zgłosiłem. Chciałem upewnić, że faktycznie mamy jednego impostora.
Ale często tak robisz.
Dobra, AB, no to trzeba było wtedy mnie faktycznie wywalić, a nie teraz drugi raz podważać moje stanowisko.
No, jak teraz się zostawiłem, no to jestem teraz tego pewien, jak nie byłem pewien, to nie
Dobra, AB,
AB, ale to ty mnie
zagłosowałem.
po pierwsze nie byłeś poprzednio przy cargo, bo ja siedziałem w poprzedniej rundzie przy
powinieneś przekonywać, a nie...
No.
cargo i tam ciebie nie było. Teraz ja zrobiłem prawy kod, którego ty nie wpisywałeś przez 20 sekund. Bladii zrobił lewy.
Ja go wpisałem,
Potem razem zbiegliśmy,
to ja go wpisałem i czekałem, aż pojedziecie na drugą stronę. Właśnie czekałem, aż ktoś zrobi ten lewy kod. A ty do mnie przyszedłeś i mówisz, że to,
Dobra, wpadka, ja nie chcę mi się już
Ja
że...
wygadać AB.
zrobiłam lewy kod i Bladii był ze mną, jak robiłam lewy kod.
Ja czekałem przy prawym kodzie, ja go wpisałem, tylko że nikt nie robił lewego kodu wtedy. I czekałem, aż ktoś zrobi i dopiero jak wpisaliście tam po lewej, dopiero...
Dobra, AB, wracamy do momentu, gdzie zbiegasz od ciała i tyle. No trudno, trzeba było samemu to reportować.
Czułem, że AB jest oczywiście, że tak.
Aha. Mogłem samemu reportować ciało, którego nie widziałem, bo ty go znalazłeś.
Prysznic w ubraniu. Niektórzy tak robią.
No tak, no ja
Kto zabił Bladiego? AB.
Jak odbiegałeś z Bladim.
znalazłem, bo ty od niego odbiegłeś między rekordsami a showerem.
Boże! Chodzi o to, dobra, słuchajcie, bo ja teraz wybieram sobie. Chodzi o to, że AB pasuje strasznie, ale Zacha też mi strasznie pasuje. I co mam teraz zrobić? A może nie zagłosuję na nikogo?
Sprytnie.
Jaka PPG wpadła.
Nie, no nie wierzę.
Nie!
Wpadka, ale wpadka, przecież
OMG!
Dobrze!
ustaliliśmy już.
Powiedziałam, że Zacha jest takim fiveheadem, no!
Ale po co wpadka,
Ja
Bez przesady!
po co miałby naciskać?
wiem, że mam 1000 IQ, ale no przez
Ale wpadka,
No ale dlatego!
czasami przesadzacie.
I dlatego!
jest dwóch impostorów, jest 3 na
No jest fiveheadem!
Dobra, rozgrzewkowa spokojnie.
3. W sensie,
Ej, gratulacje!
wpadka, czemu
Dzięki.
A powiesz, czemu zagłosowałeś na mnie przy 7
przy 6 osobach
Bo
osobach?
Zacha miałby naciskać przycisk wpadka?
myślałem, że będą głosować, a po prostu myślałem, że nie skipną, a jak zagłosowałem na ciebie, to nie było podejrzenia na mnie, dlatego też później nie wywaliłem Błękitnego, bo tam było podejrzenie na niego.
Ten.
To było milion IQ.
No ma. Z fartem raczej, z fartem.
Super jesteś, Egi. Super jesteś.
Wiem.
Coś takiego powiedziałaś, Zacha, teraz, że...
Co nie...
Ja cię kręcę, przecież po co miałby naciskać przycisk, gdyby był tym? No dobra, trudno, przerąbaliśmy, mimo że wydawało się, że jest wygrany mecz. Naprawdę nie powiedziałbym nigdy, że AB może ugrać taki meczyk, co nie? No zbieg okoliczności, Błękitny był faktycznie najbliżej wszystkiego, więc tutaj się złożyło, że faktycznie, no, zrobił to. Zabił. Ale no... Uff. Słyszę kogoś. Boję się stąd wychodzić. Tu mnie nikt nie znajdzie, jestem ukryty w kibelku. Czyby na pewno? Dobra, chodzimy stąd. Myk i prosta! Przez chwilę ktoś na kamerach był. Już tego kogoś nie ma na kamerach. Nie! Jednak mogłem zostać w kibelku. Ajajaj. Smutek.